Prawie 600 lat po świętym Franciszku przyszła na świat późniejsza sługa Boża Anna Katarzyna Emmerich. Bóg obdarzył ją wielkim bogactwem przeżyć mistycznych. W wielu wizjach dane jej było oglądać rzeczy, które przed zwykłymi śmiertelnikami są zakryte. Opisy tych wizji zostały spisane za życia sługi Bożej i dzięki temu nie poszły w zapomnienie. Latem 1912 roku na jej ciele pojawiły się obficie krwawiące stygmaty cierniowej korony, rąk, nóg i boku. Umarła 12 lat później, będąc do ostatniego tchnienia uosobieniem cierpliwości i doskonałego poddania się Bogu. Z Wielkiego Czwartku na Wielki Piątek 1898 roku urodziła się w bawarskiej wsi Konnersreuth Teresa Neumann. Od dzieciństwa odznaczała się wielką pobożnością, spędzając długie chwile na modlitwie i rozmyślaniu nad męką pańską. Gdy pytano Teresę, czym żyje, odpowiadała zwyczajnie Zbawicielem, mając na myśli codzienną komunię świętą. Może wydawać się to niemożliwym, ale dla Teresy Neumann był to rzeczywiście jedyny pokarm. Od 1927 roku do końca życia, czyli przez 35 lat, nic nie jadła i nie piła. Fakt ten potwierdziły wyniki specjalistycznych obserwacji lekarskich, którym za zgodą władz kościelnych została poddana. W czasie Wielkiego Postu 1926 roku pojawiły się u Teresy stygmaty. Teresa nie miała pojęcia o tym, czym są stygmaty i nie pragnęła ich, gdyż, jak wiele lat później przyznała, zdają się jej jeszcze dzisiaj grzesznym zuchwalstwem. Początkowo próbowano leczyć rany domowymi środkami, a gdy to nie pomagało, zwrócono się o pomoc do lekarzy. Dr Seidl z Waldsassen zbadał Teresę i ustalił, że długość rany w boku wynosi 33 mm. Zaordynował maści i opatrunki, ale im bardziej rany leczono, tym stawały się boleśniejsze. Dr Seidl był tak zdumiony tym szczególnym rodzajem ran, które nie dawały stanów zapalnych i nie ropiały, gdy ich nie dotykano, że po jakimś czasie zrzekł się dalszego leczenia. Teresa nosiła od tej pory do końca życia suknię z długimi rękawami. Nie uchroniło to jej jednak od coraz liczniejszego napływu pielgrzymów, czy też chcących zaspokoić swoją ciekawość ludzi.
Ci, którym dane było zobaczyć jej cierpienia, odchodzili z tego miejsca głęboko wstrząśnięci i udawali się do miejscowego kościoła, aby modlić się i przyjąć sakramenty. Cierpienia Teresy Neumann ustały na zawsze 18 września 1962 roku. Odeszła do tego, który był jej jedynym pokarmem i jedyną miłością. Najbardziej znanym stygmatykiem XX wieku był z pewnością ojciec PIO, kapucyn z klasztoru San Giovanni Rotondo we Włoszech. 20 września 1918 roku jako pierwszy kapłan w historii Kościoła otrzymał na ciele stygmaty 5 ran Pana Jezusa. Wiadomość o tym wydarzeniu lotem błyskawicy obiegła świat. Do San Giovanni Rotondo zaczęły przyjeżdżać tysiące ludzi szukających pomocy w utrapieniach duszy i ciała. Tu uczestniczyli w sprawowanej przez ojca PIO ofierze mszy świętej, a w jego konfesjonale, w którym spowiadał po kilkanaście godzin dziennie, zyskiwali odpuszczenie grzechów. Źródłem duchowej mocy ojca PIO była modlitwa. W jednym z listów pisał: To prawda, że ponad wszystkim jest wszechmoc Boga. Ona nad wszystkim odnosi triumf, ale pokorna i połączona z cierpieniem modlitwa odnosi triumf nad samym Bogiem. 22 września 1968 roku ojciec PIO po raz ostatni odprawił mszę świętą. Niezabliźnione przez 50 lat i 3 dni rany stygmatów zaczęły powoli zanikać. Następnego dnia o godzinie 2:30 w nocy ze słowami na ustach Jezus, Maryja odszedł do wieczności po niebieską nagrodę. Po uroczystym pogrzebie, w którym wzięło udział około 100 tysięcy ludzi, ciało jego zostało złożone w krypcie pod głównym ołtarzem nowego kościoła kapucynów w San Giovanni Rotondo. Święty Franciszek, Anna Katarzyna Emmerich, Teresa Neumann, Ojciec PIO to tylko niektórzy z wybranych przez boskiego mistrza do noszenia jego zbawczych ran. Na przestrzeni drugiego tysiąclecia od narodzenia Chrystusa było ich bowiem w Kościele katolickim ponad 100. Żyli w różnych epokach i krajach, będąc dla współczesnych żywym świadectwem bolesnej męki Syna Bożego, Jezusa Chrystusa.
Pozostanie oczywiście tajemnicą miłosierdzia Bożego, ilu marnotrawnych synów i córek po bezpośrednim zetknięciu się z taką osobą odnalazło drogę do domu Ojca. Na pewno odnajdziemy ich twarze także w obiektywie kamerzysty amatora, który uwiecznił uroczystości pogrzebowe jedynej polskiej stygmatyczki, Katarzyny Szymon, zmarłej 24 sierpnia 1986 roku.
Prochem jesteś i w proch się obrócisz, a Pan niech cię wskrzesi w dniu ostatecznym, żyj w pokoju. Złóżmy ciało naszej siostry w grobie, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego. Ufamy, że wskrzesi naszą siostrę, gdy przyjdzie w chwale.
Przez swe cierpienia i upokorzenia upraszałaś u Pana grzeszników nawrócenia. Dlatego ludzie do Ciebie zjechali, by Ci dziękować, co tu otrzymali.
Katarzyna Szymon, zwana przez miejscowych Katarzynką, urodziła się 21 października 1907 roku w Studzienicach koło Pszczyny.
Gdy nie miała jeszcze 2 lat, umarła jej matka, pozostawiając 6 osieroconych dzieci.